Cześć kochani! Dzisiaj jestem tu po to, żeby wyjaśnić Wam, skąd się wzięły anioły. Skąd się wzięły istoty anielskie. Pamiętajcie o tym, że każdy z Was postrzega je inaczej, ponieważ to Wasza percepcja rządzi tym, w jaki sposób wyjaśnione Wam zostaną te informacje i te dane, które do Was nadpływają. W wyniku czego, jeżeli jesteście wykluczeni na to, że istnieją istoty anielskie, jeżeli macie to zanegowane z powodów, załóżmy, religii chrześcijańskiej, bądź też z powodów jakichś blokad, które mają swoje źródło w innych wiarach, to istoty anielskie nigdy nie pokażą Wam się tak pełnowymiarowo, pełnometrażowo ze skrzydłami, ponieważ jest to typowe dla nich w kodzie katolickim. Jeżeli jesteście w innym kodzie, jeżeli też Wasza podświadomość, Wasza percepcja nie przepuści takiego wizerunku, zwyczajnie żaden anioł w taki sposób Wam się nie pokaże. Pokaże się Wam natomiast jako energia, pokaże się Wam natomiast jako źródło światła, jako określona barwa, jako określonego rodzaju działanie albo symptom. I teraz słuchajcie, uprawiam magię anielską właściwie odkąd istnieję, ponieważ kiedy tylko się urodziłam, postrzegałam istoty anielskie, postrzegałam istoty zmarłe, postrzegałam ludzi. W wyniku tego, że wydawało mi się, że każdy działa w ten sam sposób, kazałam osobom bliskim mi bardzo myć oczy pod bieżącą wodą z kranu, ponieważ wydawało mi się, że ich oczy z niewiadomych dla mnie przyczyn nie działają. Po jednych z warsztatów, które prowadziłam w Gabrielni, Gabrielnia to nasze oficjalne miejsce mocy. Zapraszam Was bardzo przy okazji, zaczynamy już w weekend majowy i właściwie przejmujemy miejsce na jakiś czas. Chciałabym, żebyście skupili się na tym, ponieważ chcę Wam przekazać jedną z najpiękniejszych wizji rytualnych, które kiedykolwiek, kiedykolwiek miałam. Wizja ta była nie tylko moim udziałem. W wizji wzięły udział dokładnie 42 osoby. Możecie je odnaleźć w internecie. Była to jedno z takich pierwszych naszych spotkań w tamtym miejscu i do dzisiaj właściwie przypominamy sobie codziennie, co tam widzieliśmy. Słuchajcie, w momencie, kiedy przyjechałam na tamte warsztaty, w okolicy bardzo rozpanoszyła się wiedza, na mocy której Hatorowie to jedyna, załóżmy, słuszna koncepcja, natomiast pani, która uczyła tej wiedzy, przekonywała wszystkich, że istoty anielskie to programy. Tak więc po 3 dniach warsztatów anielskich ludzie zaczęli dopytywać o szczegóły. Widzieli te anioły, byli w stanie z nimi wejść w jakąś konwersację, byli w stanie przekazać swoje prośby, natomiast nie mieli odpowiedzi, jaka jest natura aniołów, skąd się wzięły. Tak więc po zakończonych warsztatach zapytałam ludzi, czy bardzo im się śpieszy do domu, bo jeżeli mają zupę na gazie, żelazko podłączone do prądu albo dziecko u opiekunki, to oczywiste, że muszą opuścić teren natychmiast, a nawet 3 dni wcześniej. Natomiast jeżeli nie, mogą sobie na to pozwolić. I słuchajcie, wszyscy zostali. Co do jednej osoby, więc ja powiedziałam w takim razie wejdźmy w wizję, ale ta wizja będzie się różniła od tych wizji rytualnych, które prowadzę zazwyczaj. Będzie się różniła w sposób diametralny, ponieważ w tej wizji nikt, włącznie ze mną, nie powie ani słowa. Natomiast wszyscy zobaczą.
I w momencie, kiedy zebraliśmy się, usiedliśmy w kręgu, osoby, które odbierały wiadomości telepatyczne, były poproszone o to, ażeby nie siedzieć blisko siebie, ponieważ byłoby to dosyć zaburzające dla rytuału, jeżeli nagle zaczęliby swoimi głowami plotkować. Ja natomiast usiadłam w samym sercu kręgu, ponieważ stół ołtarzowy już rozlokowaliśmy w innym miejscu domu i wezwałam Archanioła Zadkiela, który natychmiastowo powiedział mi, że mam wejść w Merkabę, zanim wyjaśnię sprawę. Tak też zrobiłam. Weszłam w Merkabę i Archanioł Zadkiel zapytał, jaki jest powód tego wezwania i co dokładnie chcemy zobaczyć, czego chcemy doświadczyć. Ja powiedziałam mu, że chcemy poznać, jakie jest źródło aniołów, że zależy nam na tym, żebyśmy zostali przedstawieni dokładnie wysokiej wiedzy w tym momencie, w którym aniołowie się rodzą. Skąd oni się biorą? Co to w ogóle jest? Archanioł Zadkiel zaczął się śmiać. Powiedział, dobrze, w takim razie rozpoczynamy swoją podróż. I po chwili znalazłam się w takim momencie, w takiej sytuacji, w której jedyna, na co mnie było stać, to hiperwentylacja, ponieważ zobaczyłam źródło. Słuchajcie, źródło wygląda jak wszystko, co kiedykolwiek lśniło w Waszym życiu jednocześnie. Źródło wygląda jak wszystkie łezki, które zakręciły Wam się wokół, jak wszystkie uśmiechy, jak wszystkie iskierki szczęścia w oczach, jak każda srebrna i złota łyżeczka, jak każda drobinka brokatu, jak każdy promień słońca, jak każdy blask księżyca jednocześnie. Żyje, mieni się, energia wzajemnie przenika się przez siebie. Tak dla mnie wyglądało źródło. Widok ten był do tego stopnia niesamowity, absolutnie niesamowity, że mogłam jedynie siedzieć tam na środku tego kręgu i właściwie jeszcze ślina powinna mi zwisać, bo absolutnie przestałam jakkolwiek rozumować. Więc Archanioł Zadkiel zaśmiał się i zapytał się, no dobrze, jaki jest cel Twojej misji? Co chcesz zobaczyć? Byłam w stanie wyjąkać z siebie tylko jedno zdanie. Mimo tego, że z istotami anielskimi pracuję na co dzień, ta wizja była tak majestatyczna, tak ogromna, tak wielka, że byłam w stanie wydukać tylko no, że anioły. I Archanioł Zadkiel zaczął się śmiać z moich, że anioły i powiedział, w takim razie patrz. I zobaczyłam, jak iskry blasku oddzielają się od źródła i płyną przez przestrzeń, zawieszone w przestrzeni kosmicznej, wyglądając zupełnie tak jak kosmiczne delfiny. Wiem, jak to brzmi, zdaję sobie z tego sprawę. Nie, nikt niczego nie pił, nikt niczego nie palił. Natomiast zauważyłam, że poszczególne iskry źródła oddzielają się od tego źródła i płyną w przestrzeni kosmicznej. Pamiętając o tym, że za moimi oczami znajdują się 42 pary oczu i ludzie, którzy naprawdę chcą tego doznać, powiedziałam Zadkielowi, że chcę tego doświadczyć. Więc on powiedział dobrze.
W tym samym momencie znalazłam się w swojej Merkabie, tuż przy najbliższej takiej iskrze. No i oczywiście próbowałam jej dotknąć. Tak więc przesunęłam swoją dłoń do sfery, czyli do przedniej ściany Merkaby, no i próbowałam tą dłonią dotknąć tej energii. Okazało się to niemożliwe, więc pamiętając o tym, że za moją wizją weszło 42 osoby i że nie mogę ich rozczarować, zaczęłam tak powolutku skrobać tą przednią ścianę Merkaby i zdaję sobie sprawę, że wyglądałam jak chomik, ale nie miałam wtedy innego pomysłu. Archanioł Zadkiel zaśmiał się i powiedział: nie, musisz im się przedstawić na poziomie światła. Więc mówię: okej. Stanęłam i powiedziałam: nazywam się Anna Maria Magdalena Artemiza Sokołowska. Magią zajmuję się od 12 wcieleń, a przynajmniej tyle pamiętam. I usłyszałam: jestem Rafael, uzdrowienie Boga. Tak trochę zgłupiałam, dlatego że Rafael jest moim aniołem stróżem i zdecydowanie postrzegam go najczęściej. Następnie odwróciłam się i usłyszałam: jestem Michael, obrona Boga. Tuż obok przepłynęła iskra, która powiedziała: jestem Omael, Bóg, który wyciąga z opresji. Chwilę później: jestem Muriel, piękno Boga. Bardzo, bardzo mnie to zdziwiło. Po jakimś czasie krzyknęłam: ale słuchajcie, przecież wy wyglądacie zupełnie inaczej. I usłyszałam taki szczery, serdeczny śmiech z samego serca kosmosu. No tak, w twojej percepcji. Totalnie mi się to nie posklejało, ale na sali mieliśmy dwóch fizyków kwantowych, więc liczyłam, że oni coś ogarną. W związku z tym stwierdziłam, że zamiast denerwować się, że nie mamy tutaj pożądanego efektu, po prostu przepłyniemy tym doświadczeniem dalej. Ale Archanioł Zadkiel dostrzegł, że w pewien sposób powoduje to we mnie jakąś niesnaskę, czegoś nie dorozumiałam. Tak więc przyzwyczajony do tego, że do mnie mówi się dużymi literami, powiedział tak. Każdy anioł to cecha Boga. Bóg rozmienił się na cechy, by doświadczać siebie w warunkach. Gdyby był przez cały czas w jednym miejscu i w jednym czasie, to byłby każdy i żaden. I pomyślałam sobie, no tak, taki Bóg Schrödingera. Archanioł Zadkiel powiedział, no właśnie. I z racji tego, słuchajcie, zrozumiałam, że te iskry spływają w materię, spływają w przestrzeń również i ziemską, po to tylko i wyłącznie, by być określoną cechą Boga. Zobaczcie, anioły działają bardzo, bardzo kierunkowo. W tym samym momencie przypomniało mi się, że jeżeli poprosisz Archanioła Rafaela o to, by znalazł Ci miejsce parkingowe, to on uzdrowi brak miejsca parkingowego. Jeżeli poprosisz Michaela o miejsce parkingowe, on Cię obroni przed brakiem miejsca parkingowego. Ponieważ Rafael zawsze będzie uzdrawiał, gdyż jest uzdrowieniem Boga, Michael zawsze będzie bronił, gdyż jest jego obroną. W związku z tym, słuchajcie, stało się to dla mnie jasne. Natomiast chwilę później Archanioł Zadkiel, patrząc na mnie, powiedział: poza tym anioł to funkcja.
W związku z tym, że byłam już w tym momencie wizji, zapytałam się w takim razie, skąd się wzięli ludzie. Archanioł Zadkiel powiedział, dobrze, że pytasz. Spójrz w swoją prawą stronę. Spojrzałam i z prawej strony nadpłynęła iskra, mniejsza, ponieważ posiadam percepcję, ale wyglądająca zupełnie identycznie, wyglądająca dokładnie tak samo jak iskra anielska, jednakże nieco mniejsza. I w momencie, kiedy przedstawiłam jej się na poziomie światła, ta iskra znalazła się bezpośrednio, bezpośrednio w mojej Merkabie. Spanikowałam, szczerze mówiąc, dlatego że przez moją głowę przeleciały tysiące zdjęć, zupełnie tak, jakby były rzucane przez stroboskop i jedynie mrugając mogłam przejmować kolejne z tych zdjęć w siebie. W pewnym momencie parę osób na sali się wybudziło, a ja zobaczyłam kobietę, która leży na łóżku takim szpitalnym, jest podczas operacji, znajduje się w takim momencie i kiedy zrozumiałam, co się dzieje, kiedy zrozumiałam, że jest to dusza osoby, która właśnie w tej chwili opuszcza ciało, Archanioł Zadkiel powiedział do mnie, zapytaj, gdzie chcę wracać. No więc ja tak patrzę na niego, podniosłam to i mówię, no, gdzie chcesz wracać? I usłyszałam, do domu. I tak się zdziwiłam, że to usłyszałam, bo nie było to usłyszenie w granicach samowiedzy, a taki zupełny, zupełny komunikat, komunikat zewnętrzny. Więc powiedziałam, no, powiedziała, że chce do domu. Archanioł Zadkiel mówi, zapytaj, czy do rodziny, czy do źródła. I usłyszałam, do córki. Archanioł Zadkiel powiedział, wobec tego pobłogosław ją i puść ją jeszcze raz w tamtą stronę. I tak też zrobiłam. Popuściłam tę duszę z Merkaby, oburzona nieco tym doświadczeniem, bo pierwszy raz w życiu trzymałam w dłoniach duszę ludzką. Właściwie jest to ogromne, jest to, nawet teraz trzymam minerały w dłoniach, kianit i kwarc biały, dlatego że bardzo trudno byłoby mi to opowiedzieć bez emocji. Wiadomo, kianity nieco wychładzają, a zaś kwarc dba o to, żeby to była jasna i czysta wizja. Słuchajcie, to było uczucie absolutnie nie do pomylenia z niczym innym. Natomiast później powiedziałam, że skoro już jesteśmy tutaj, chcę wiedzieć, skąd wzięły się upadłe anioły. Ponieważ ja nie wierzę, że wzięły się ze źródła. Archanioł Zadkiel zaśmiał się i powiedział, masz rację. I powiedział, w takim razie spójrz. I zobaczyłam 5 iskier ludzkich na horyzoncie, które zebrały się wokół siebie i które zebrały za sobą, każda z nich, kolejne 5 iskier ludzkich. I te 5 iskier ludzkich, te drugie iskry, wysłały światło do środka kręgu, ponieważ one uwierzyły, że coś jest możliwe. Następnie to zło rozrastało się fraktalnie, zaś na samym początku było nieprawdą. Dlatego gdy legitymujecie istotę, która podaje się za istotę anielską bądź archanielską, a nią nie jest, kiedy mówicie w imieniu mojego najwyższego jestem, ukaż mi swoje światło. W imieniu mojego najwyższego jestem, ukaż mi swoje światło. W imieniu mojego najwyższego jestem, ukaż mi swoje światło. Ta istota nie ukaże Wam światła, bo go nie ma.
Ponieważ na samym początku nie wzięła się ze źródła. Zaś jedyne światło, które ma, to światło, które idzie z ludzkiej wiary. Bo wierzyć w coś, to znaczy dawać z siebie światło na to. Bo wierzyć w coś, to oznacza dawać z siebie prawdę na to. Bo wierzyć w coś oznacza dawać temu życie. Tak więc istoty demoniczne wzięły się stąd, iż grupa ludzi, która najwyraźniej zajmowała się religią, sprawiła, że inni ludzie uwierzyli w zło. Ponieważ w kabalistycznym, dualistycznym wszechświecie, w takim, w które wierzyli ludzie 40 lat przed Abrahamem i wiele lat tuż po nim, ludzie wierzyli w to, że jeżeli istnieje jakaś określona ilość bieli, istnieje taka sama ilość czerni. W związku z tym, skoro istnieje Rafael, który uzdrawia, z całą pewnością dla tych ludzi, dla tych istot, istnieje jakaś siła, która sprawia, że chorujemy. Taki wszechświat był dla ludzi logiczny i taki wszechświat sobie uczynili. I w związku z tym zrozumiałam, że wierząc w coś, dajesz temu prawdę. Nie jest prawdą, że istoty demoniczne nie istnieją, ponieważ przez to, że bardzo wiele osób wierzyło w nie przez bardzo, bardzo długi czas, stały się rzeczywistością, stały się prawdą, jest to niezaprzeczalne. Jako egzorcysta walczę z nimi na co dzień. Zaś w tej wizji zobaczyłam, że są po prostu puste w środku. Nie mają w sobie Boga. Jeżeli Ty go okażesz, one znikną, bo każdy mrok to po prostu brak światła. Słuchajcie, ta wizja zakończyła się moim podziękowaniem dla Archanioła Zadkiela, zaś w momencie, kiedy tylko z niej wyszliśmy, te cztery osoby, które się wybudziły, natychmiastowo do mnie podbiegły z karteczkami. Na karteczkach zanotowane było imię i nazwisko. Mimo tego, że osoby siedziały w różnych miejscach sali, imię i nazwisko było mniej więcej takie samo. Jedna osoba pomyliła jedną literę. I oczywiście to, co zrobiliśmy natychmiastowo, to wbiliśmy to imię i nazwisko w Facebooka. Znalazłam kobietę, która mieszka w Nowej Zelandii. Napisałam do niej, że no, słuchaj, taka sytuacja, mieliśmy warsztaty anielskie, nie wiem, jak się czujesz, ale tak w sumie widzieliśmy Twoją śmierć kliniczną i jeżeli chciałabyś czegoś się dowiedzieć na ten temat, albo jeżeli w jakikolwiek sposób chcesz nawiązać z nami kontakt, no to jesteśmy. Kobieta odczytała wiadomość po tygodniu, odpisała po 3, ponieważ stwierdziła, że w momencie, kiedy tylko doszła do siebie i włączyła internet, jedyna rzecz, którą pamiętała z całej śmierci klinicznej i z całej swojej podróży poza ciałem, to była moja twarz. Tak więc po odebraniu tej wiadomości po prostu zemdlała. W tej chwili stwierdziła, że jest gotowa na to, by opowiedzieć o tym w jakimś filmie, w związku z czym rozglądajcie się, ponieważ Akademia Ducha robi o wiele więcej rzeczy, niż Wam się wydaje. Kochani, takie jest źródło aniołów, tak zostało mi to przejawione. Jeszcze jedna rzecz. Nasza wizja trwała ponad 8 godzin. Nieco mnie to zbulwersowało, bo wiele osób nie zdążyło do domu, ktoś się spóźnił na samolot, ale żadna z tych osób nie jest z tego powodu zła, ani nie czuje się gorzej z powodu tego, iż musieliśmy kołować L4. Cieszę się, że mogłam się tym podzielić, bo to była jedna z najpiękniejszych rzeczy, która mi się przytrafiła. Zaś Zadkiel, któremu później próbowałam zrobić awanturę na temat tego, że to wszystko miało być króciutką wizją, powiedział do mnie tak.
Oto kula światła, w której znajdują się wszystkie informacje i wszystkie wydarzenia w Twoim życiu. Dotknij jej. Podeszłam do niej, spróbowałam dotknąć, odrzuciło mnie zupełnie tak, jakbym była rażona piorunem. To było niezwykłe. I Archanioł Zadkiel powiedział tak. To teraz wyobraź sobie swoją linię życia, tak jak Wy ludzie lubicie to robić. Więc oczywiście uczciwie zaznaczyłam moment urodzenia, tutaj chciałam zaznaczyć moment śmierci, powiedział, dobra, nie przesadzaj. I następnie wziął tę kulę światła, rozsmarował ją po tej linii. I powiedział tak, podejdź teraz. Podeszłam, zobaczyłam, dotknęłam, wróciłam w parę wspomnień, dowiedziałam się paru ciekawych rzeczy z przyszłości. Natomiast Zadkiel powiedział do mnie tak. Czas jest po to, by nie wszystko zdarzyło się jednocześnie. Nie bylibyście w stanie ani tego odebrać, ani zapamiętać, gdyby zostało ujęte w tym czasie, który wskazałeś. Tak więc w ten sposób zrozumiałam również kolejną prawdę na temat czasu. Więcej takich prawd poznacie na naszych lekcjach Wysokiej Alchemii. Przypominam, nie są to lekcje płatne, ale są to lekcje, w których przejście na kolejny poziom zdecydowane jest tym, czy odrabiacie zadania domowe i jak bardzo się do tego przykładacie. Jeżeli chcecie uczestniczyć w tych lekcjach, monitorujcie nasze działania, monitorujcie naszą tajną grupę na Facebooku, a przede wszystkim monitorujcie wszystko to, co publikujemy na stronie. Bądźcie z nami na bieżąco. Robimy naprawdę epickie rzeczy. Fajnie, żebyście dołączyli. Dzięki, namaste!